Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak.
I Przemek, Przemo, Przemek.
Witamy Was w kolejnym odcinku Kawy i planszówek.
Rozmówek.
E, właśnie bardzo prawdopodobne, że jesteście w trakcie swojego długiego weekendu.
Tak, to prawda.
My też...
Jak ktoś wziął piątek wolny, to w ogóle już poszalał.
No właśnie, my, y, ja przynajmniej, ale no ty też nie, bo jesteś tu ze mną w piątek długiego weekendu.
Łukasz, dla mnie jakbym był na urlopie. W pracy z tobą, no.
Tak? O, e, <laughs> jesteśmy też tutaj e, sami i to jest z tej gry?
Tak, z tej gry.
Jesteśmy tutaj sami, więc mamy nadzieję, że uda nam się uniknąć jakichś problemów technicznych. Powiemy dzisiaj o grze e, Decipher.
Mhm, aż tak?
Słowa, które rozpadły się na kawałki.
Ja bym Dicipher powiedział, ale...
No, <laughs> dlatego ma, masz, masz mnie jako konsultanta językowego.
Wiesz, jak w sklepie zobaczysz na półce, to mówisz, panie Diciphera poproszę tego tam.
No tak, Deciphera, oczywiście, że tak. No, a właśnie ciekawe w ogóle, że wydawca, tylko jak to nazwać?
Diciphera, nie?
Rozszyfrowywanie.
Dokładnie.
Więc pokażemy Wam dzisiaj rozszyfrowywanie yy, i powiemy oczywiście o Wiedźminie. Stoi tam z tyłu pudełko oczywiście i tam jeszcze dwa, <laughs> więc yy, odpowiem na Wasze pytania. Jesteśmy w trakcie kampanii, więc też warto o tym przypomnieć, że jeśli chcecie wspierać yy, grę, no to warto.
To warto. No i obiecaliśmy ostatnio, znaczy obiecaliśmy to jest dużo słowo, powiedzieliśmy, że się postaramy właśnie jakąś grę przygotować, więc jesteśmy z jedną, ale dosyć fajną, myślę.
Myślę, że jest naprawdę fajna gra i rzeczywiście jest to pierwsza gra, w którą grałem yy, od dawna.
Tak. Tak?
No, no w sensie, to nie, oczywiście to nie jest tak, że teraz pracuję dwadzieścia cztery godziny, aczkolwiek dzisiaj muszę przyznać Ci, że pobiłem swój rekord.
Tak. Mhm. Pracy?
Nie, godziny wejścia do biura.
O, nie wyszedłeś wczoraj.
Nie, <laughs> nie, piąta czterdzieści dziewięć w kluczach, klucz w drzwiach.
Tak, to, to trzeba zadzwonić wtedy, już, to już jest ten moment, że trzeba zadzwonić, żeby ochrona nie przyjeżdżała, bo ktoś się włamuje.
Nie, nie. Nie, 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 jest, było okej, ale e, więc co? Aha, no Decipher, to ciekawe uczucie po takim e, odwyku, e, ale wciąż dużo pracy z kampanią, z dwiema kampaniami, jak się pewnie domyślacie, więc tak, czas na razie tak powolutku, na miękko. Zaraz dojdziemy do kolejnych gier, o których będziemy wam mówić. No więc Przemysławie, czy mamy jakieś pytania od naszych widzów?
Mamy oczywiście pytania od naszych widzów, więc jak najbardziej możemy od tego zacząć.
Bo wiesz, my tutaj, my tutaj rozmawiamy, ale ja też już zaraz muszę pisać o dodatku Legendary Hunt, prawda, który się dzisiaj pojawia, więc wczoraj.
Tak, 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 tak. Ja wiem, ja cię tutaj trzymam po prostu na wagę złota, za chwilę odfruniesz, ale jest tak.
Ale też przyjemnie, ale też, też, też się cieszę.
Po prostu to jest przerwa na kawę, gdzie możesz po prostu się napić i przy okazji pogadamy sobie. Tak to potraktuję też.
Tak to potraktujmy.
Dobrze, pytania, jakby kilka rzeczy, które chciałbym poruszyć. Nie będziemy się odnosić do konkretnych komentarzy, bo komentarze są bardzo obfite i za wszystkie oczywiście dziękujemy.
Mm.
Chciałbym Cię, Łukasz, zapytać o taką rzecz. Jakby coraz więcej rzeczy się pojawia na kampanii.
Tak.
Zbierają się, odblokowują się cele na Kickstarterze i na Zagram w to. Jaki mamy pomysł na pudełko? Czy to jest pudełko pod tytułem jeszcze go nie robimy, bo jeszcze nie wiadomo jak duże będzie, czy to się zmieści, nie zmieści?
Aha. Mhm.
Dobre pytanie. Yy...
Dziękuję, to nie moje.
Ja i odpowiedź na to pytanie brzmi, że tak naprawdę takie rzeczy bardzo szczegółowe dotyczące kampanii chyba najlepiej będzie, jeżeli będziemy komunikować gdzieś w, na Zagram w to na Kickstarterze. Yy, więc w najbliższych, w najbliższym tygodniu jeszcze będzie też na to czas. Yy, tutaj lo-, losy tego się ważą, mamy tych komponentów dużo, więc musimy sobie to jeszcze przez weekend rozplanować, oszacować i, i pewnie z czymś wrócimy po weekendzie.
I a propos, jak już jesteśmy przy komponentach właśnie, Łukasz, to um, jakby wszyscy widzimy, że na Zagram w to odblokowało się mnóstwo rzeczy, na Kickstarterze zresztą też.
Tak, pokazujemy tu i tu, staramy się w miarę na bieżąco pokazywać wszystko, ponieważ to, co jest na Kickstarterze, trafia automatycznie do wspierających w Polsce i na odwrót. Pamiętajcie o tym, dlatego jak widzicie, to widzicie, co dostajecie.
I przy okazji właśnie też padło pytanie, um, dlaczego nie widać licznika na Zagram w to, a na Kickstarterze widać przy celach.
Aha, tak. No, ponieważ cele na Kickstarterze, cele na Kickstarterze finansowo odnoszą się do zbiórki na Kickstarterze i w Polsce mamy ten jeden główny, gdzie poszerzamy ten dodatek, tak?
To Marek pisał.
Adventure Pack, więc yy, wrzucamy ten z Kickstartera już bez ceny, bo one już są po prostu odblokowane i ktoś by musiał pójść i teraz liczyć euro. Można na bieżąco widzieć to samo na Kickstarterze i widzieć, jak tam sytuacja w euro wygląda po prostu.
Mhm.
E, więc to też ten podział na te stretch goale, on e, jest wynikiem tego, że przewidywaliśmy, że może być dużo pracy potrzebne na obu kampaniach i, ym, <laughs> i tak nas zaskoczyła sytuacja, tak? Ale y, ten sposób skupienia jednego dodatku w jednym miejscu, tak? A in pozostałych w drugiej kampanii sprawia, że pomimo tego natłoku pracy i jakiejś tam obsuwy, to jesteśmy w stanie jakoś to dobrze jeszcze w miarę ogarniać, prawda?
Mhm. Mhm.
I, i to też y, upraszcza nam sytuację, na, a wszyscy w Polsce dostają to, co Kickstarter, to, co ta ogromna rzesza e, osób na Kickstarterze odblokowuje.
Tak. Więc tak to wygląda. Wygląda to inaczej niż w przypadku naszych pozostałych poprzednich kampanii na Zagram w to.
Tak.
No właśnie, więc, więc dobrze, że wytłumaczyliśmy. A przy okazji, jak jesteśmy jeszcze przy komponentach i przy tym, co się znajdzie w pudełku, to czy ty, Łukasz, jesteś w stanie tak z lotu ptaka nam w ogóle powiedzieć, co się póki co odblokowało i, i co będzie?
E, co będzie, to jest trudne pytanie. <laughs> Ale myślę, że z lotu ptaka to sytuacja jest następująca, że w stretch goalach są w tym momencie cztery dodatki.
Mhm. Mhm.
Jeden z nich jest taki, no wiadomo, mały, bo to jest figurka konia i karta. E, zgubiony wierzchowiec na dachu.
W sensie, ja słuchałem Wiedźmina bardzo uważnie.
I nie było tego w książkach.
Nie znalazłem Wiedźmina na dachu, ale jesteśmy Old World.
Ale bo ty... Nie, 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 ty nie grałeś w Wiedźmina trójkę.
Nie grałem. A, tam był.
No bo ty, bo ty wiesz, no, bo, bo, bo w sensie, bo, bo ty jesteś w tej wąskiej gronie osób, które nie skumały tego dowcipu.
A, bo, bo to mówimy o grze. O grze. Tak.
<laughs> Ale wracając do tematu, to y, oprócz tego konia to są jeszcze trzy dodatki i tak naprawdę dosyć aktualny jest filmik na Zagram w to, który pojawił się w środę.
To prawda. Mhm. Tak.
Dosyć aktualny, gdzie Kilkanaście minut opowiadam, więc myślę, że warto tam zajrzeć.
Mhm.
O, w tym tygodniu się ten film pojawił, yy, gdzie opisuję w ogóle zawartość w ogóle, jak ona się poszerzyła w ogóle w trakcie kampanii i te trzy cztery dodatki e, opisuję tak, żeby ktoś poczuł, aha, dostaję w tym dodatku solo co-op z nowymi przygodami, aha, tutaj dostaję przygody do, po prostu do gry, aha, tutaj mam różne moduły i one są takie i takie i takie i takie.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm.
I to jakby to pomaga trochę złapać bardziej. No i nazywamy to dodatkami, no bo te nieekskluzywne później będą oddzielnie płatne, na przykład może w takim pudełku mniej więcej, a, a dla wspierających są gratis.
Tak. Mhm, mhm, mhm. Tak. Czyli, czyli mamy bardzo dużo nowych figurek, mamy sporo nowych kart, e, żetonów, e, rzeczy, które nam jakby ułatwiają.
Tak. Tak, zasadniczo regrywalność, regrywalność, nowe tryby to są takie hasłowo, tak?
Mhm.
Regrywalność, nowe tryby rozgrywki, mm, zarówno właśnie elementy plastikowe, więc tam jakieś figurki takie i takie i takie, ale nie tylko, bo też nam zależało właśnie, żeby odpowiadać troszeczkę na pomysły graczy, dawać te rzeczy, które mechanicznie pogłębiają grę.
Tak. Mhm. Tak.
Ja osobiście to tak się dosyć ekscytuję tymi nowymi kartami w deck buildingu, no bo lubię deck building, więc już sobie wyobrażam, a teraz tak zbuduję.
Tak. Tak.
No nie, ale wiesz, ale albo tropienie potwora, to też wymaga żetonów, dużych kart, no.
Mhm. Tak. A ja z kolei bardzo się jaram, że jest Filipa Eilhart na horyzoncie i jak ostatnio już jest odblokowana, a no to widzisz, ja ostatecznie tak, ostatecznie jak w zeszłym tygodniu mówiliśmy o tym, co możemy powiedzieć, to tak się ucięło w trakcie i ktoś napisał, a może Regis, a może ktoś tam, może ktoś tam.
Tak? Naprawdę? <laughs> Nie, już jest odblokowana. Tak. W dodatku magowie oczywiście. Tak. A, postacie. Mhm. I Filipa.
Filipa jest.
Tak, ze znanych postaci jest Filipa i Alzur w dodatku z magami, który poszerza liczbę postaci. Jest to jeden z trzech płatnych dodatków, który jest, no właśnie, on poszerza liczbę postaci o magów, one też inaczej troszeczkę działają. No.
Pozdrawiamy Filipa Eilhart.
<laughs> Pozdrawiam.
Dobrze, padło też kilka takich bardzo obszernych komentarzy z prośbą o odniesienie się do nich w, w miejscu, gdzie te komentarze są.
Tak.
I no, tak jak Łukasz zresztą mówiłeś, zachęcamy do tego, żeby pisać maile do, do, na kontakt Zagram w to.
Mhm. Nie mówiłem tego, ale potwierdzam.
Nie? Ale potwierdzasz.
<laughs> To znaczy, to trochę zależy od tego, bo rozumiem, że y, jest tak, że no nie, zda, nie zdołamy pewnie na wszystko zawsze odpowiedzieć. Nawet dzisiaj nie zdo-, zdołamy na wszystko odpowiedzieć.
Znaczy, ja, ja myślę, że nie zdołamy na wszystkie pytania odpowiedzieć co do sztuki, natomiast odpowiadamy na wszystkie kwestie poruszane w tych pytaniach.
Tak. Tak.
Czyli nie ma obszaru, którego, na który byśmy nie odpowiadali, więc bardzo często te obszerne komentarze i mnóstwo pytań to są rzeczy, na które mówili, o których mówiliśmy już w, w innych materiałach.
Tak. Gdzieś.
Tak.
No i jest też tak właśnie, taką mamy w ogóle strategię też w tej kampanii, że czasami na bieżąco odpowiadamy w komentarzach, ale staramy się codziennie siadać, czytać wszystko wstecz z poprzedniego dnia i uwierzcie nam, jest tego mnóstwo na obu kampaniach, więc do tego zazwyczaj, do tego zazwyczaj siadają dwie osoby.
Tak.
<laughs> I później e, zastanawiamy się, jakie są pytania lub wątki lub propozycje i niektóre pytania mówimy, już to było, więc Przypominamy, przypominamy ogólnie, przeczytajcie wszystko wstecz i, i, e, i F A Q.
Tak. Odsyłamy, tak.
To jest pierwsza opcja. Druga opcja, możemy już na to odpowiedzieć, tak?
Mhm.
Tu i teraz. I trzecia opcja, jutro wiemy, że na to odpowiemy, pojutrze, za trzy dni może, albo zapisujemy na za chwilkę, bo, bo jest jakiś teraz pilny temat, e, więc tak to wygląda.
Mhm. Mhm.
No ale so, i są też oczywiście kwestie takie już bardzo szczegółowe, typu mam pomysł na to, co myślicie, albo, albo na przykład właśnie, no, no czasami są takie jakieś kwestie szczegółowe, na które też no, nie możemy odpowiedzieć, na przykład jak, jak gra się skaluje.
Mhm. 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 To akurat Softshell pyta, jak się skaluje dla dwóch osób i, i jak to wygląda.
Mhm. No to wiesz, my możemy osobiście powiedzieć. Ja mogę, ja już chyba kilka razy mówiłem osobiście, że ja najbardziej lubię grać w trzech, ale nie boję się żadnego wariantu.
Mhm. Mhm.
To jest moja odpowiedź.
Mhm. Mhm.
No ale na przykład recenzenci niektórzy mówią właśnie o, o dwóch, nie? Kaczmar mówił o czterech, jest jego ulubiony.
Mhm. Mhm.
No więc, więc to jest już kwestia jest opinii. Myśl...
Tak. Pojawiają się wciąż pytania o, o wariant solo, o to, jak wygląda automa. Pojawia się, pojawiają się znowu pytania mm, dotyczące...
No nie ma de facto automy, no bo to jest to, bo mów-, mówiliśmy już kiedyś o automie, nie ma w tej grze automy, w tej grze jest wróg, który się porusza, więc on jest w jakiś sposób prowadzony, ale to nie jest symulacja piątego gracza, czy tam trzeciego gracza, prawda?
Tak. Mhm. Tak.
Więc to jest, my jesteśmy ograniczeni, jak, jak gramy w koopie, jeśli o to chodzi, jesteśmy ograniczeni czasem, no i wyzwaniami, które nam gdzieś ta gra rzuca pod nogi.
Mhm. Tak.
E, a gdy gramy solo w grze podstawowej, też nie ma automy, tylko wybieramy, losujemy trzy potwory. Możemy dodać do tego Monster Trail, żeby sobie to utrudnić i, i zwiększyć frajdę. E, I losujemy atrybut, który musimy w tej grze dojść do piątego poziomu i to jest takie nasze wyzwanie.
Mhm. Mhm.
No i chcemy to zrobić w miarę w sensownym czasie, ale nie musimy, możemy po prostu się tym bawić.
Dokładnie. Kolejne pytanie od Pawła.
Mm.
Czy figurki są pomalowane pre-shade'em?
Do, o, i to jest dobre pytanie, na które właśnie już odpowiedzieliśmy w aktualizacji. Mam taką, mam takie wrażenie, że bodajże w środę, <laughs> w ogóle to czasami te aktualizacje, w środę to był rekord, jeśli chodzi o długość tekstu.
Mhm. Mhm.
Ja na moim komputerze, jak pisałem tą aktualność, to ja ją pisałem sobie od wczesnego poranka, przez kilka godzin, <laughs> z różnymi tam, wiecie, podejściami i w, w Wordzie to było siedem a cztery.
Mhm. No. Mhm, mhm. Czyli to po prostu kiedyś trzeba będzie wydrukować i wydać jako dokument, jak powstała <laughs> gra aktualności.
Jako... <laughs> jako, ale, ale tamta aktualność mówi o tym, że początkowo mówiliśmy, że nie będzie opcji kupienia, do kupienia sobie pre-shade'a, co często niektórzy, co niektórzy wydawcy robią.
Mhm.
E,
Może powiedzmy, czym jest pre-shade dla tych, którzy nie wiedzą.
tak, zasadniczo figurki takie, jakie one są, są bardzo fajne. Zresztą ci, którzy mają tytanów, to zachwalają jakość tych figurek. Mam taką, mam takie wrażenie.
Mhm.
Tutaj też mam nadzieję, że będzie ta jakość na najwyższym poziomie, ale można też dopłacić i wówczas na poziomie fabryki one już są Tak, takim właśnie cieniem czarnym podkręcone.
Mhm.
I czekamy teraz na dokładną wycenę i pojawi się ta opcja albo jeszcze pod, albo pod koniec kampanii, albo w Pledge Managerze po, gdzie będzie można to sobie, że tak powiem, dokupić.
Mhm.
Także też o tym pisaliśmy. To, to samo dotyczy koszulek na kart. Też o to są pytania. Też tutaj zastanawiamy się, którego producenta wybrać i tak, żeby rzeczywiście tam liczba mikronów się zgadzała. No.
Okej. E, czy my jako Go On Board w oczekiwaniu na, na, na grę będziemy do niej siadać, do prototypów, czy robimy sobie detoks i czekamy, aż się pojawi?
To znaczy ja na pewno detoksu nie mogę sobie zrobić, no bo ja mam jeszcze dużo pracy.
No.
<laughs> Znaczy my jako firma mamy jeszcze dużo pracy z tą grą.
Mhm. W rozwijaniu i tak dalej.
W, w, tak, dokończeniu pewnych rzeczy, ustaleniu tematów z grafikami, potem koordynowaniu tłumaczenia i druku.
Tak.
Więc odpowiedź brzmi nie. Yy, więc na pewno jeszcze będzie ileś tam partii takich te testowych pod kątem ten wariant z tym, albo ten dodatek tak, albo balans, czy to powinno kosztować jeden czy zero.
Tak. Tak.
Yy, to będzie ten moment. No i później myślę, że potem będzie chwila detoksu.
Chwila na pewno.
Na pewno chwila będzie detoksu yy, w oczekiwaniu na już taką finalną przedproduk- przedprodukcyjną kopię, do której chętnie usiądę. Tak jest moja myśl.
Dokładnie. Zawsze, zawsze fajnie się siada już do wydanej gry, gdy widzisz, jak to wyglądało wcześniej i teraz jak to, wiesz, jest.
Tak. Aczkolwiek ja przyznam szczerze, że najbardziej nie mogę się doczekać. Ja wiem, że to jest dziwne, ale najbardziej się nie mogę doczekać, jak z moimi dziećmi usio...
Tak.
Kiedyś jak ja pracowałem z domu, mm, przy...
Mhm.
znaczy kiedyś mi się zdarza pracować z domu, ale był taki dzień, że one przyszły i ja akurat przeglądałem folder ilustracji potworów.
Mhm. Mhm.
I Eunika zajrzała i mówi, o, podoba mi się to i pokaż mi tata wszystkie. No i pokazałem jej zasadniczo i mi się to jakby, one mały, mają chyba taki próg bólu nis, niski czy wysoki, w sensie, że tam nie, nie, nie było dla nich nic strasznego, wręcz się tym ekscytowały, więc ja się trochę nie mogę doczekać, jak z nimi usiądę i wyciągniemy tego albo tego, prawda, zobaczcie, gryfa.
Mhm. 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 Im pokażesz, no. Mhm, mhm.
E, więc no, tak, taki jeden egzemplarz, może już wtedy bez Jonasza, albo może Jonasz przestanie psuć, e, więc tego się nie mogę doczekać, ale rozgrywki też oczywiście.
Mhm, mhm. Mm. E, ja też pamiętam, jak Tytani przyszli, pamiętam, to było bardzo niedawno, ale to i tak było fajnie wysypać sobie wszystkie elementy, zobaczyć sobie każdą armatkę, tak.
Tak. O. Wypchnąć, wiesz, każdy, każdy żetonik będziemy wypychać tak.
Tak, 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 więc to, więc to jest fajne. Ja też czekam, bo bardzo często teraz testujemy grę w języku angielskim, e, więc w naszym ojczystym, wiedźmińskim języku, wiesz, nie?
A, żeby, do, tak, tak, tak. <laughs>
Um, więc to jest to. Um, Łukasz e, pyta, e, taki komentarz napisał, e, do ciebie pytanie, e, którą część swojej pracy lubisz najbardziej?
Tak.
Czy to jest projektowanie gier, wydawanie, e, oczekiwanie i, i radość z tego, że one już dochodzą, e, czy, czy nagrywanie filmów?
To nie, to... Uh-huh, uh-huh. Dobre, dobre pytanie.
Co z, co z tych rzeczy?
Yy, Wiesz, ostatnimi czasy to ja lubię na przykład, całkiem lubię pisanie takich fabularnych, fabularnych opisów po angielsku.
Mhm.
Wiadomo, że często opieramy się na czymś, co istnieje w świecie Wiedźmina, ale tam coś trzeba czasami napisać. I to jest, to jest całkiem przyjemna część mojej pracy aktualnie.
Mhm. Mhm, mhm.
No ale oczywiście tak chyba z perspektywy zarówno autora, jak i wydawcy, no to pod kątem po takich emocji, no to pozytywnych, no to moment, kiedy przyjeżdża gra. No to bez porównania.
Tak. Ale to jest w ogóle ciekawe, perspektywa na, na twoją pracę, bo my obserwujemy ciebie na kanale, jak projektujesz gry i je wydajesz, ale tak naprawdę osiemdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt procent, może mniej, sam możesz powiedzieć, czasu spędzasz przed kompem.
Tak.
To jest twoja praca.
Tak, tak, moja praca to jest komputer, tak.
To jest komputer.
W sensie szczególnie teraz, szczególnie teraz w momencie, kiedy już jesteśmy w trakcie kampanii i, e, i ewentualnie czasami trzeba sprawdzić jakiś jeden pomysł w grze, a tak to właśnie pisać, sprawdzać, liczyć, <laughs> dzwonić, koordynować.
Mhm.
Teraz tak, rzeczywiście, rzeczywiście tak jest. Ale tych takich przyjemnych rzeczy to będzie wypchnięcie żetonów.
Co do komentarzy, to chciałbym jeszcze w imieniu swoim, twoim i nas wszystkich podziękować za wszystkie gratulacje, uściski, serduszka, uśmieszki, e, trzymamy kciuki i tak dalej, i tak dalej. Bardzo wam dziękujemy za wsparcie, bo jest ogromne, szczególnie też to widać w tych komentarzach.
Tak. Tak, to bardzo myślę, że fajnie widzieć, że po prostu gdzieś tam ta widownia naszych pogadu- pogaduszek planszówkowych też gdzieś tam grosza do, już sami wiecie komu dała <laughs> do tego projektu, no bo to też oznacza, że my nie zawijamy się z naszym gadaniem o planszówkach, tylko wciąż możemy to sobie tutaj w ramach naszej pracy robić i taką przyjemną odskocznię dla nas, mam nadzieję też dla was mieć.
Mhm, mhm. Tak.
A no i oprócz tego, że wsparcie, no to myślę, że warto tą grę sobie kupić.
Tak. E, bardzo, w sensie bardzo dużo to bym przesadził.
Ostatni tydzień został.
Kilka pojawiło się komentarzy pod tytułem kupiłem standard i nie mogłem y, wytrzymać i y, już mam deluxe.
Tak. Ale to, yy, bo w Polsce, bo wiesz, bo na Kickstarterze możesz sobie tą cenę wrzucić i podnosić, jak sobie chcesz, a w Polsce norm, nie ma tej opcji pod kątem finansowym, bo jest to od razu kupujesz produkt, dlatego wiedzieliśmy, że może być taka grupa osób, która będzie chciała wejść, zobaczyć na spokojnie, tak, w tą wersję za dwieście osiemdziesiąt dziewięć, no i potem zrobić upgrade.
Tak. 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 Mhm. Tak.
Dlatego taką nagrodę też wrzuciliśmy i się nie dziwię, ja się nie dziwię.
A też pytanie się pojawia, czy, czy po kampanii będzie można sobie to podnieść?
Tak, będzie Pledge Manager, oczywiście trzeba wspierać w trakcie, więc to też jest ważne, żeby wejść w to i potem będzie można na, może na spokojnie podjąć decyzję, e, a, no, aczkolwiek, aczkolwiek jak ktoś już teraz podnosi do Deluxa, to, to myślę, że to jest właściwa decyzja.
Mhm. Tak. Mhm. Był taki jeden komentarz, że e, e, nasza Wicka, mama, Nie mogła wytrzymać i wsparła standard.
Tak. Tak.
I później na dzień mamy syn powiedział, dobra mama, to dawaj sobie deluxe. I, i no, ale dobry prezent na dzień mamy, nie?
O, ale dobry prezent. Must, ale dobry prezent.
Ze standard na deluxe.
Bardzo dobry prezent. I to w ogóle jest fajny prezent, bo ja teraz go daję. Ja wiem, że to już się przerodziło w full on reklamę, ale ja teraz go daję i ty mówisz, ale fajnie, a fizycznie będziesz miał za rok jeszcze takie drugie boom.
No. Tak. Inny, inny nasz widz napisał, że tam sparafrazuję, że jako prezent ślubny zamierza komuś dać puste pudełko i to jest wsparcie, tak.
I tam kartkę dostaniesz Wiedźmina. Puch, bardzo dobry pomysł również.
A ślub w tym roku.
No, no tak, no.
Nie?
Ale oni przez rok pierwszy, wiesz, będzie tam radośnie i potem po roku, co byśmy tu razem porobili?
Tak.
<laughs>
Mhm, mhm, mhm. No właśnie, nie? Jak już o, kurz opadnie, zjedzą wszystkie odmrożone dewolaje i, i, i wiesz, i wypiją całe wino, co, co im zostało, no to wtedy usiądą, nie?
Zostało, tak. Bardzo dobry pomysł.
Um, I teraz um, zwycięzca konkursu wtórnego, zadania wtórnego, jakby trzeba było napisać komentarz po raz pierwszy, dotychczas nie pisząc w ogóle.
O, fantastycznie. O!
Czyli ktoś, kto po raz pierwszy zdecydował się, że napisze i Julia, pozdrawiamy, napisała właśnie komentarz, że gratulacje, że się cieszy i tak dalej, i tak dalej.
Mm.
Nie będę go czytał, bo jest dosyć też obszerny.
Julia to jest popularne imię, ale to też jest twój nick na YouTubie i jeszcze widzę tutaj, że gry planszowe Wookiego dały serduszko.
Tak. Tak. Zawsze oglądam, ale nigdy nie komentowałam, aż do teraz. No i...
To był właściwy moment, żeby komentować Julia, bo jeszcze dodatkowo oprócz tego, że dostałeś na YouTubie serduszko, co jak wiemy ma <laughs> pewną wartość, to zgłoś się na kontakt małpa uwookiego kropka p l i napisz: wygrałam w kawie, rozmówkach, planszówkach, zgłaszam się i my wyślemy do ciebie grę.
Mhm, mhm. Dokładnie. Dobrze. Ponadto, Łukasz, chciałbym Ci też pokazać screen. E, e, możesz opowiedzieć, co widzisz.
Data dołączenia trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dziewiątego. Co to znaczy?
Czyli to oznacza, że to jest właśnie zwycięzca naszego konkursu poza konkursem. E, podaj dowód na to, że jesteś subskrybentem od początku.
Tak.
I nasz widz, który nas subskrybuje od dwa tysiące dziewiątego roku, od trzydziestego pierwszego maja dokładnie, wysłał nam takiego screena i otrzyma nagrodę.
Mailowo się skontaktował.
Tak, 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 tak.
Czyli konkurs, czyli konkurs y, zapisałeś się, <laughs> zasubskrybowałeś jako pierwszy, u-, uważamy za zamknięty, dwa tysiące dziewiąty.
Tu Barney mi wysłał. Tak. Tak.
Y, tak padło? dwa tysiące dziewiąty?
I to jest, to jest przy okazji jego pierwszy sub na YouTubie. To byłeś ty.
O. Y, bardzo nam miło. No to mamy nadzieję, że wciąż jesteś z nami. No, napisał do nas Tomek, więc wie, że był konkurs.
Tak. Tak.
Konkurs był, <laughs> zasubskrybuj, to był konkurs wtórny.
To był bardzo wtórny.
Zasubskrybuj konkurs, y, kanał Gry Planszowe Wookiego w dwa tysiące dziewiątym.
No w sensie nie, to, to, to był, to, to był, to był konkurs wtórny, weź udział w konkursie wtórnym w roku dwa tysiące dziewiątym.
To są czasy, które, które już minęły. Dziewiątym, no oczywiście. No także to było, no, dwanaście lat.
No, no, no. No.
Więc y, oczywiście wyślemy Ci jakąś grę w prezencie.
Zasłużona, należy się.
No, za te, za te ile? dwanaście lat? No, no, no.
Oczekiwania.
Prawda.
Ale no, ale wciąż, je, to wciąż jedna gra, dwanaście lat.
Czyli widzisz, dzisiaj wygrali z jednej strony ktoś, kto dwanaście lat czekał i ktoś, kto po raz pierwszy napisał komentarz.
Tak nam się...
Powinniśmy, powinniśmy ich wymienić kontaktami, żeby się, wiesz, usiedli przy jakiejś partii jednej i zagrali w coś.
E, kusi, kusi mnie, żeby ten, ten, ten głupawy żart pociągnąć, ale nie.
Wiedźmina może, o. To brzmi trochę jak oczepiny, nie?
<laughs> Delikatnie.
Wybraliśmy dwie osoby i teraz, nie?
No i za rok się muszą pobrać. <laughs> Jak to, jak to na oczepinach. Albo przynajmniej zatańczyć.
Tak.
Decipher jest to gra, w której wypraska jest kluczowa, więc jak teraz nas widzowie tylko słuchacie, to się nie przejmujcie, bo postaramy się opisać.
Mhm. Jest kluczowa. Tak, ja chciałem tylko, Łukasz, powiedzieć, że tu jest nawet wypraska.
Tak.
Gdzie go masz? Ołówek? Na, na ołówek, żeby go tutaj wcisnąć.
Tu. Co? I on tu, to jest tylko do ołówka?
Tak.
Ale jaja. No widzowie, to jest, jest jedno uchwyt na sam ołówek, to to jestem w szoku.
<laughs> No. No, no, no.
Eee, wiesz, normalnie wydawca by powiedział, weź sobie jakiś ołówek z Ikei, a tutaj jest i on jest normalnie wsadzony.
Tak, tak.
Więc o czym jest ta gra? To jest gra, w której jeden gracz tworzy słowo, zakrywa je i ukrywa przed graczem i później odwraca,
Tak. I odwraca do góry nogami, bo siedzimy naprzeciwko siebie, to jest ważne.
więc dokładnie, więc on jakby musi widzieć to, co inni widzą, bo gramy we dwóch, ale moglibyśmy w trzech albo w czterech.
Więc ja, tak. Tak.
I on na podstawie liter, które tutaj wybrał, na przykład W, chociaż to też może być M, na przykład W składa się z dwóch długich czerwonych i z dwóch krótkich żółtych elementów, bierze te elementy, no i zaczyna się później zabawa pod tytułem gracz, który zna to słowo, wykłada znacznik i ja teraz, czy my, musimy zgadywać, gdzie ono jest, gdzie jest ta litera. No i jakby traci, on dostaje punkty, gdy my nie trafiamy, więc my musimy dedukować, prawda, co to może być. I im na początku to jest strzelandos, ale im dalej w las, tym bardziej możemy szacować, co to za litery i co to za słowo, bo mamy rozpiskę liter i wiemy, z czego się składają. Więc też zabawa jest taka trochę słowo zgadywana. Słowo.
Słowo zgadywane, trochę tak.
I, i, i...
Jest takie słowo. To się razem pisze.
<laughs>
<laughs>
Tak, tak jak słowo twórcze to jest jedno słowo, no to dlaczego to moje nie jest?
Tak.
I dedukcyjna, bo jak już widzimy coś, to mówimy, no nie, no są dwa zielone, no to dwa zielone to jest S, no to już nie ma tam żółtego, to już nie będzie S. Albo wziął cwaniak i dał S. I na tym polega zabawa troszeczkę, jak najszybciej my chcemy zgadnąć, a Przemek w tym wypadku jak najpóźniej chce, żebyśmy zgadli, więc on nie ma na to wpływu, no ale mógł zrobić trudne słowo i potem wybiera w kolejności, w jakiej dalej patyczki.
Tak. Tak. I mogę ci dać w takiej kolejności, że to jest wciąż dla ciebie jak najtrudniejsze, nie?
Tak, i to jest bardzo fajne.
No ja znowu złapałem się na tym, że myślałem, że o literkach to już wszystko już było.
Tak, my tak co...
I o słowach też.
I ostatnio też, by the way, jak była gra siedem słów, to też był Fox Games i też mówiliśmy, to już wszystko i ta gra zamyka.
Tak. Już wszystko. Tak. Ale jednak ta zamyka. To już więcej nikt nic nie wymyśli, bo się nie da fizycznie, biorąc do ręki słownik, tam się już nie da nic więcej zrobić.
Tak, już nie ma.
Um,
Scrabble, Słowny Ninja, siedem słów i Decipher.
tak, i więcej to jest po prostu już to samo, troszeczkę zmienione.
Nie, tak na serio to nie.
Um, tak na serio to nie, ale faktycznie jest to gra słowna, gdzie, gdzie, gdzie bawimy się słowami, um, ale tak naprawdę bawimy się literkami i też tworzymy te literki od początku, więc to jest coś nowego.
Tak.
E, podoba mi się bardzo taki właśnie, takie odkrywanie kurtyny. Trochę, trochę mi się kojarzy, nie, pamiętam, nie wiem, czy ty pamiętasz kiedyś, e, dawno, dawno temu, jak byliśmy dziećmi, to, e, to było bardzo dawno temu, to było chyba Koło Fortuny taki teleturniej, że przychodziła taka pani i tak
To i ryn, tyn, tyn, nie, aha.
nie, ta co od, te literki tak odkrywała i ty w pewnym momencie musiałeś zgadnąć.
No to taki wisielec, ale to, to taki jest wisielec, tylko jak to było w, w telewizji...
Jak to, jak to, jak to się nazywało, kurczę? Ale kojarzysz, o co chodzi?
Tak, oczywi- oczywiście, że kojarzę.
No to, to tutaj to troszeczkę też po prostu w pewnym momencie odkrywamy i kto pierwszy, i fajniejsze i trochę inaczej to działa, ale kto pierwszy odgadnie e, słowo z szczątków, które mamy tutaj, nie?
Jest to, ale fajniejsze. I to w ogóle jest ciekawe, no bo mamy, tworzymy literki w ramach pozycji i potem, z których chcemy stworzyć słowo, więc to są jakby dwa kroki do stworzenia, no a zabawa jest po jednej stronie dedukcyjna, po drugiej stronie taka, co jest odwrotnością dedukcji, że utrudniasz dedukcję. No, więc jakby, <laughs> więc yy, naprawdę proste, prosty koncept, komponentowo bardzo fajnie zrobiony, więc ta fakt, że ta, ta cała plansza, znaczy ta wypraska, to pudełko, ta podstawka, to tworzy tą grę, to jest takie poczucie, no jest poczucie teleturnieju, że siedzimy przy czymś.
Mhm. Tak. Tak.
To nawet powinna być gdzieś jakaś taka z boku pole nagród i czu, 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 czu.
Mhm, mhm. Mhm, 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 mhm.
No i więc fajne.
I tam wiesz, ktoś, ktoś e, Fiata Tipo.
<laughs> Przepycha z bramki do bramki. Nie chcesz dwójki? Dobra, nie bierz dwójki, już mamy przepchnięte auto.
Dobra, no dokładnie, dokładnie.
E, <laughs> więc, no jakby nasza młodsza widownia nie ma pojęcia, o czym mówimy, prawda?
Masz na myśli, że nie znają tak, modelu takiego auta, tak?
I, i, że, i że były konkursy, że było iść na całość, wybierz bramkę numer trzy.
<laughs> Czy... Tak, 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 tak.
Więc tak czy siak Decipher yy, uważam za bardzo pozytywną odskocznię od pracy i polecam.
Tak.
Nie, no moim zdaniem ja dobrze trzymam. Patrz, to jest po polsku.
A, ty, a bo ja, a ja chciałem napis, a ja patrzę.
Ja wiem, ty już mnie poprawiłeś drugi raz, ja już nie chciałem ci zwracać uwagi.
Ale tu jest słowo, dobra, o, no widzisz?
A to, to prawda, że jeden potencjalny minus, że nie wiadomo, czy tak się trzyma, czy tak się trzyma.
A może to nie jest, może to jest Rechpicet. Dobrze, Łukasz, do brzegu.
Ale bo, bo kumacie, że na odwrót Przemo ułożył słowo i...
A chodzi ci o to, że bez akcentu to przeczytałem?
Słuchajcie, jeszcze raz dziękujemy za komentarze i wsparcie. W przyszłym tygodniu pewnie znów na u Wookiego pojawi się tylko kawa. Może tą kawę zdążymy nagrać jeszcze tak na ostatni dzień kampanii, czyli że przed końcem i sobie coś tam pogadamy, więc pytajcie śmiało i zaglądajcie na Zagram w to i polecamy Decipher i Wiedźmina Stary Świat.
Mhm.
I jak zwykle niezmiennie dziękujemy za wasze przytłaczające wsparcie na obu kampaniach.
Tak, trzeba tu dosy dosypać.
Naprawdę.
O, jaki matching.
Tak, prawie. To są in-, albo jest inny wiek tego samego koloru, albo to jest inna paczka smakowa.
<laughs> O, to... <laughs> A ten był na wierzchu i słońce na niego. <laughs>
Na dzisiaj to tyle.
Do zobaczenia, cześć.
Hej.